Tańsza rejestracja samochodów w gminie Borzęcin to nowy pomysł władz gminnych. Jest to zwiększenie dochodów z tytułu podatków poprzez zmniejszenie podatków. Na czym polega ten pomysł?
Jest to takie trochę opatrzne działanie, ale w tym przypadku okazuje się, że czasami mniej znaczy więcej. Obniżyliśmy stawki podatków od środków transportowych o dziesięć procent, licząc na to, że przyciągniemy tutaj zainteresowanych przedsiębiorców, którzy właśnie te środki transportowe będą rejestrować u nas. I już dzisiaj mogę powiedzieć, że mamy przedsiębiorcę, który decyduje się przenieść kilkadziesiąt samochodów ciężarowych właśnie do gminy Borzęcin, co już w przypadku tego jednego daje nam wyższe wpływy niż były planowane w, w momencie, kiedy obowiązywała stara stawka podatkowa. A wiem, że takich przedsiębiorców będzie więcej, bo już pytają kolejni zainteresowani, szczególnie duże firmy transportowe, bo jeżeli ktoś dysponuje kilkudziesięcioma pojazdami, to dla niego ta zniżka i ta konkurencyjność Borzęcina w stosunku do gminy, w której jest zarejestrowany o pięć, dziesięć, piętnaście procent, to jest duża oszczędność.
Dodajmy, że podatki od środków transportowych należą do podatków lokalnych, które stanowią dochody własne gminy.
Korzyść obopólna, bo korzyść dla przedsiębiorcy i korzyść oczywiście dla gminy, która osiąga wyższe dochody, a jeżeli osiąga wyższe dochody, to na więcej ją stać. Na chwilę obecną jest tak kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale no z perspektywy czasu i z własnych doświadczeń, doświadczeń innych podmiotów, wiemy, że no mogą być to kwoty zdecydowanie wyższe.